Podsumowanie. Bayesizm to jest niesłychanie żywa metodologia kognitywistyki. Zachowanie się tutaj traktuje jako efekt racjonalnego wnioskowania probabilistycznego, wnioskowania zawodnego. Natomiast bayesizm to jest ogromny nurt, w którym mogą występować bardzo różne warianty, które się można wyróżniać w rozmaity sposób. Ja Państwu posłużyłem się poziomami Mara, które już znacie, ażeby rozróżnić kilka wersji. I też oczywiście dotyczy ten nurt bardzo wielu zjawisk. Podałem też Państwu, jakie są wątpliwości dotyczące tego podejścia. Przede wszystkim, czy w ogóle da się go obalić, czy bayesizm jest obalalny, czy można znaleźć kontrprzykłady, skoro on się dopasowuje do wszystkiego. Analiza racjonalna nie wydaje się pod tym względem dobra, bo wszystko się da w ten sposób opisać. A może w takim razie jest to tylko inny sposób opisu tych zjawisk, które skądinąd już znamy i jesteśmy w stanie wyjaśniać innymi metodami. To jest tylko taki pojęciowy trik, który nam mówi, że możemy coś nowego z tym zrobić, ale tak naprawdę nic tam nie ma. Moim zdaniem to są tak naprawdę do dzisiaj pytania w jakiejś mierze otwarte. Ja Państwu to tylko częściowo sugerowałem. Będziecie poznawali więcej tych rzeczy w kolejnych etapach swoich studiów. Na dzisiaj ja Państwu dziękuję za uwagę. Zachęcam do wypełniania ankiet i realizowania testów. Dziękuję bardzo za uwagę i do usłyszenia na następnym wykładzie.